Rewelacja, słuchajcie, rewelacja. Prawie nikogo nie ma. 24 stopnie mamy. I co? Przyjechaliśmy na Bałan i mamy pomysł. Idziemy się pobawić trochę. Pozjeżdżać na śniegu, na sankach. Może będą sanki. Chodźcie z nami. Się trochę nieswojo czuję, słuchajcie, bo ludzi nie ma. Tak jakoś głupio się czuję. Muszę się do tego jakoś przyzwyczaić. Pusto. Jak w umarłym mieście. Ania, nie za ciepło ci? Papa! <laughs> Co jest moje? Co, będziesz kręciła? To uważaj.
别把它给，走吧。
Ania trochę nakręci. Aha, ale to już okej, bo już się zepsuło. A tu co? Nowe osiedle. Pusto. Strasznie pusto. Cicho. Nie mów tak. To są umarłe miasta. Pamiętaj. Nie siej mi tu propagandy. Kto tam krzyczy? Kto tu leci? Hej, Emily. Ni hao. <laughs>
新年快乐
新年快乐, Michael. Hej.
Happy New Year!
Happy New Year. Piętro zabaw dla dzieci. I na tym piętrze zabaw dla dzieci wszystko kids, kids, Nike Kids. Tam gdzieś widziałem Fila Baby. Wszystko dla dzieciaków. Ubranka, wózeczki i tym podobne. Czyli wszystko, wszystko dla dzieciaków. Tak, macie jeden poziom i tutaj i zabawa, i różne tam atrakcje. No i oczywiście ubrania od razu dla dzieciaków. Gdzie one poszły, bo ja nie wiem. A, idziemy.
Wszystko dla dzieciaków, wszystko dla dzieci. Foteliki. Łóżeczka jest. Okej. Nawet proszę. Nawet Tommy jest for baby. Jest dla dzieciaków. Jakby ktoś nie wiedział, bo ja nie wiedziałem. Nie wiem, gdzie one idą. Jaki mają plan, ale oczywiście zaraz się dowiem. Nie zdziwiłbym się, gdyby gdzieś na jedzenie nie szły. No i miałem rację. Idziemy szukać jedzenia. Nie wiem gdzie. Nie wiem, gdzie one mają zamiar tutaj coś jeść, ale gdzieś na -1 chyba. Na -1 jest jakieś szybkie jedzenie, także idziemy tam coś zjeść. No i trafiliśmy, tu więcej ludzi mamy, no bo jedzenie, tak? Jakieś, nie wiem, co one wymyśliły. Oczywiście wejdą znowu do Spicy. I nie wiem, pamięć mają po prostu jak ryby. Bardzo dobrze wiedzą, że nie jadam spicy. Jak ryby, 5 sekund. Chyba muszę iść do samochodu, zapomniałem telefonu. I jestem uzależniony w tej chwili od mojej żony. Strasznie tego nie lubię.
我是一个大狗狗。
Co dotykasz moją zupę?
好吃。我一下那个汤能加吗？待会这个汤能加吗？
To miała być jakaś przekąska na szybko.
可以加汤是吧？You can add soup, give you extra.
Czeka łoda. Łoda. Kurde, no. What you do it?
粉丝先吃。
Teraz to weź sobie tą zupę. Teraz już nie masz, nida. I jeszcze oblizałaś.
那我点的呀，我 点 的我们一起虾仁宝宝。
Co to jest? Jeszcze nie, co to jest? No, my już zjedliśmy.
A proszę bardzo, Dan sobie przyniosła z innej restauracji, żeby nie było niejasności. Można przynieść z innej restauracji i zjeść razem z nami zamówienie złożone gdzieś indziej. Trochę rzecz nie do pomyślenia w Europie, prawda? A przecież to jest takie normalne. Ona może nie jeść tego, co się tutaj je, a chciałaby zjeść wspólnie. Ale bym się wywalił. O! Ale zimno! Helen, jaką masz ładną czapkę. Uuu! Anna Cyli! Widzicie, jak się cieszą? Śniegiem. Ciekawe, czy to z lodu zrobione, czy z lodu. Słuchajcie, to jest lód. Lodowe. No zimno jak... Gdzie jestem? W Moskwie? Zjeżdżalnia. Dobra, idę do moich dzieci. Znaczy do mojego dziecka. Hej, Michael.
Come here. Where's Anna?
Ua! Radocha jak diabli. No, zimno, zimno. Muszę wam powiedzieć, że jest zimno.
Nie, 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 nie. Ua. A! Oj! O! <laughs> Jedziemy dużym. Okej. Ania, dan. Teraz. Okej.
No i wystartowałem i nie nagrałem swojego nagrania, ale tutaj nagrywam nagrania zjazdu. <laughs> Słuchajcie, to naprawdę było długie i naprawdę powiem szczerze, że się trochę wystraszyłem, jak już byłem na dole, czy nie muszę jednak zabronić Ani zjechać, ale zjechała bez problemu.
Oh no. <laughs> No jeszcze tato. Emily, gdzie jest tato Emily? Najpierw górą przeleci.
Spędziliśmy naprawdę fajne 90 minut. 90 minut trwa takie wejście. Dostajecie ubrania, takie naprawdę ciepłe, to są te kombinezony. Dodatkowo dostajecie ochraniacze na buty. Te ochraniacze są takie antypoślizgowe, żebyście nie fiknęli gdzieś za mocno.
Ania zadowolona, wesoła, ale przewidywałem, że problemem, że czapek pewnie nie dadzą, dlatego czapki wzięliśmy ze sobą. O, zresztą żeśmy kupę rzeczy zabrali ze sobą zupełnie niepotrzebnie. Jedynie co to buty, pamiętajcie, jakbyście kiedyś chcieli skorzystać, buty, żebyście sobie wzięli ciepłe buty. Ja sobie wziąłem ciepłe buty, Ani też wzięliśmy ciepłe buty, ale naprawdę tam było zimno. I tak 90 minut to jest wystarczająco, półtorej godziny to jest naprawdę wystarczająco zupełnie na taką zabawę. Rękawiczki również, zobaczcie, tam żona bez rękawiczek i chowa te ręce dosyć mocno, głęboko w rękawy. No i po całej zabawie ja poszedłem na kawę, dziewczyny poszły po herbatę. No i oczywiście dobrze by było się przelecieć gdzieś tutaj, żeby wam pokazać co nieco, dlatego wznieśmy się do góry. Jesteśmy w dzielnicy Bao'an. Bao'an jest to jedna z dzielnic Shenzhen. W 1979 roku ta część została włączona do miasta Shenzhen. W 1981 roku jako jednostka administracyjna obszaru należącego do Shenzhen została utworzona tutaj specjalna strefa ekonomiczna, która później rozszerzyła się na całe miasto Shenzhen. Gro mieszkańców tutaj tej dzielnicy, zresztą tak jak i całych Shenzhen, bo jest to około 90%, są to migranci z różnych części Chin, którzy zjechali tutaj za pracą. W 1991 roku otwarto tutaj międzynarodowe lotnisko, które później unowocześniono i od tego czasu rozpoczął się naprawdę bardzo mocny wzrost ekonomiczny tutaj tej dzielnicy. Ja miałem tutaj swoją fabrykę, niestety zostaliśmy wyrzuceni, jakby to powiedzieć, z tego miejsca. Może nie wyrzuceni, ale grzecznie nam dano do zrozumienia, że niestety, ale nasza działalność jest już tutaj, no, niemile widziana. Robiliśmy wtedy polerowanie stali nierdzewnej i tym podobne rzeczy i po prostu już rząd tutejszy nie chciał, aby tego typu fabryki jakby mieściły się w tym rejonie. W tej chwili całość została jakby przeznaczona na elektronikę, high technologię i w tą stronę jakby idzie wzrost tutaj tej dzielnicy.
To by było na tyle w tym odcinku.
Dziękuję pięknie, jeżeli obejrzeliście do końca, dajcie znać. Jeżeli wam się podobało, to też dajcie znać. Także ja was serdecznie pozdrawiam, miłego dnia i do usłyszenia.